Oh my god.
Najlepsze postacie w BRAWL Stars Part 3. Według mnie bardzo dobrą postacią jest Cornelius, bo jeśli ktoś się znajduje w tym jego kółku, to ładuje mu się ult. A kiedy użyje swojego ulta, to przenosi typka do innego świata, przez co zadaje dużo mniej HP i nie może używać ulta, więc według mnie ta postać, przez to, że też dużo zadaje, to jest bardzo dobra. Więc ten świat jego to jest bardzo ładne i wszystko. Teraz czas na Leriego i Loriego, którzy rzucają takimi fajnymi bilecikami, które bardzo dużo zadają, bo wybucha to aż dwa razy, zadając razem 2000 HP, a kiedy zrespi swojego brata, to po prostu jest bardzo dobry, no po prostu wszystko przegrywa. Ale kiedy użyje jeszcze swojego gadżetu, to wtedy się zamieniasz z Larrym i Lorim miejscami i się jakby leczycie razem nawzajem, więc według mnie ta postać ma bardzo duży potencjał.